Ten, to pro-, proklamowanie strategicznego partnerstwa NATO-Rosja dwudziestego listopada dwa tysiące dziesiątego roku oznaczało ustanowienie nowego porządku politycznego w Europie, który ostatecznie miał zastąpić nieaktualny już porządek jałtański. Nieaktualny już porządek jałtański. Proszę Państwa, przygotowania do y, utworzenia, ustanowienia nowego porządku politycznego w Europie trwały dosyć długo. Rozpoczęły się w połowie lat osiemdziesiątych, dokładnie w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Od początku lat osiemdziesiątych dała się zauważyć postępująca erozja politycznego porządku jałtańskiego. I ta postępująca erozja politycznego porządku jałtańskiego skłoniła przywódców sowieckich do takiego, takiej refleksji, no co oni mają w tej sytuacji robić? Czy mają bronić za wszelką cenę rozsypującego się porządku jałtańskiego? Ale to było kłopotliwe, dlatego że nie wiadomo, jak wysoka okaże się ta cena i czy ta obrona będzie skuteczna, czy uda się w końcu obronić ten porządek jałtański, czy też wykonać manewr ucieczki do przodu. I kiedy sekretarzem generalnym sowieckim został Michał Gorbaczow, zdecydowano się na ucieczkę, manewr ucieczki do przodu. W marcu osiemdziesiątego piątego roku Michał Gorbaczow na spotkaniu w Genewie zaproponował prezydentowi Reaganowi zawarcie traktatu rozbrojeniowego, co przez ówczesnych komentatorów zostało zinterpretowane jako wywieszenie przez sowieciarzy białej flagi na znak, że uznają swoją porażkę w zimnej wojnie. I częściowo tak było rzeczywiście, ale sens propozycji Michała Gorbaczowa był znacznie głębszy. Otóż na czym polegał manewr ucieczki do przodu? Zamiast bronić za wszelką cenę rozpadającego się porządku jałtańskiego, spróbujmy zaproponować Amerykanom wspólne ustanowienie nowego porządku, który zastąpiłby porządek jałtański. No jeżeli Amerykanie się zgodzą, no to świetnie, przecież tego nowego porządku nie trzeba będzie przed nikim bronić, bo nikt go nie będzie podważał, więc zaoszczędzimy mnóstwo energii, którą będzie można skierować na zupełnie inne tory. I wszystko wskazuje na to, że ta propozycja w marcu osiemdziesiątego piątego roku została przyjęta przez stronę amerykańską.
Oczywiście nikt jeszcze wtedy nie miał pełnej wizji tego porządku i o, o przyjęciu przez stronę amerykańską rosyjskiej, sowieckiej oferty świadczyło, świadczyły cykliczne, doroczne spotkania obydwu przywódców. Następne takie spotkanie odbyło się w osiemdziesiątym szóstym roku w Reykjaviku na Islandii, kolejne w osiemdziesiątym siódmym roku w Waszyngtonie, następne w osiemdziesiątym ósmym roku w Moskwie i wreszcie w roku osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy to nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych został Jerzy Bush starszy, bo potem był jeszcze Jerzy Bush młodszy, jego syn prezydentem. Bush, prezydent Bush przyjął Michała Gorbaczowa na okręcie w pobliżu Malty na Morzu Śródziemnym i podczas każdego z tych spotkań kształt przyszłego porządku politycznego był coraz bardziej doprecyzowany. Był coraz bardziej precyzowany, bo to był proces rozciągnięty w czasie. To był proces rozciągnięty w czasie i rozpoczął się w połowie lat osiemdziesiątych, a zakończył się dziewiętnastego listopada roku dwa tysiące dziesiątego, więc długo to trwało. I, ale już pewne kontury przyszłego porządku pojawiły się już po spotkaniu w Reykjaviku, mianowicie już po spotkaniu w Reykjaviku w osiemdziesiątym szóstym roku okazało się, że istotnym elementem tego nowego porządku politycznego będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego z Europy Środkowej. I to zapoczątkowało w Polsce i w innych krajach, ale w Polsce przede wszystkim, przygotowania do transformacji ustrojowej. Dlatego, że dla każdego było oczywiste, że jeżeli Sowieci się wycofają ze środkowej Europy, to ten ustrój, jakiego świat nie widział, nie przetrwa ani dnia dłużej, choćby dlatego, że nikt już nie da na to pieniędzy. A w nowym ustroju, jakikolwiek by on nie był, jakkolwiek by się nie nazywał, to na pewno już nie będzie się liczyła znajomość Marksa, Engelsa i Lenina na wyrywki, tylko będzie się liczył stan posiadania. No, to trzeba zawczasu ten stan posiadania jakoś zgromadzić, żeby zająć odpowiednią pozycję społeczną w nowych warunkach ustrojowych. A jak go można zgromadzić, jak nie ma żadnego innego majątku, tylko państwowy? Ano, trzeba zacząć rozkradać majątek państwowy pod osłoną surowych praw stanu wojennego, które po to zostały ustanowione. No i jak Państwo pamiętacie, jeszcze w osiemdziesiątym szóstym roku socjalizm jest najlepszym ustrojem na świecie, ze Związkiem Radzieckim na czele, ale już wokół przedsiębiorstw państwowych zaczynają się pojawiać spółki nomenklaturowe.
Młodszym uczestnikom naszego spotkania należy się wyjaśnienie, co to znaczy ten przymiotnik nomenklaturowe. Otóż za pierwszej komuny było tak, że obsadzenie jak pewnej liczby stanowisk w państwie wymagało decyzji Komitetu Centralnego Partii. I w partyjnym żargonie nazywało się to tak, że te stanowiska są w nomenklaturze Komitetu Centralnego. W województwach było podobnie, to były w nomenklaturze Komitetu Wojewódzkiego, a tak aż do gminy, do szczebla gminnego włącznie. I ludzi, którzy zajmowali te stanowiska albo byli zaliczeni do rezerwy kadrowej, określano mianem nomenklatury. Nomenklatura to po prostu była inna nazwa środowiska władzy. Środowiska władzy. I spółki były nomenklaturowe, dlatego że nie każdy mógł wziąć w nich udział. Mogli wziąć w nich udział właśnie ludzie z kręgu nomenklatury. To nie był warunek prawny, tylko taki faktyczny, bo te spółki funkcjonowały na podstawie przedwojennego kodeksu handlowego z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, który był cały czas utrzymany w mocy przez cały okres P R L u dla potrzeb, ze względu na potrzeby handlu zagranicznego. Otóż y, zachodni kontrahenci handlowi nie rozumieli, jak to można handlować z państwem. W związku z tym, żeby oni mieli jakoś tak ułatwić im sytuację, to centrale handlu zagranicznego, które były państwowe, miały prawną formę spółek prawa handlowego. Co oczywiście rodziło inne tam nieporozumienia, bo na przykład była taka centrala handlu zagranicznego Polimex Cekop. I wielu ludzi na zachodzie myślało, że Cekop to jest nazwisko. I mówili, jak to u was jest tu niby komunizm, a tu mister Cekop robi takie interesy na wielką skalę. No takie to były zabawne sceny. Więc spółki były nomenklaturowe, dlatego że tylko ludzie z kręgu nomenklatury mogli brać w nich udział i się uwłaszczać w ten sposób. A poza spółkami nomenklaturowymi istniały jeszcze inne, lepsze konfitury dla wyższej, że tak powiem, kadry, między innymi Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. Przypomnę, że pod koniec lat osiemdziesiątych rząd wpadł na pomysł dokonania nielegalnej operacji skupowania polskich długów na rynku finansowym międzynarodowym i państwo wyasygnowało na ten cel miliard siedemset milionów dolarów. Długi skupiono, a jakże, ale tylko za sześćdziesiąt milionów dolarów, a reszta się rozeszła. No nie powiem, że bez śladu, bo sporo starych rodzin zostało utworzonych i do dzisiaj one są, także ślad pozostał. I przypomnę tylko, to jest miliard sześćset czterdzieści milionów dolarów zostało na ten cel, znaczy zostało sobie rozkradzionych, a warto przypomnieć, że wtedy Pensja miesięczna w Polsce stanowiła równowartość dwudziestu dolarów, a dobra trzydziestu dolarów. To była ta skala. Proszę Państwa, uwłaszczenie nomenklatury było jednym z systemowych nurtów przygotowań do transformacji ustrojowej. Ale nie jedynym, bo drugim systemowym nurtem przygotowań do transformacji ustrojowej była selekcja kadrowa w strukturach podziemnych. Wtedy bardzo niewiele na ten temat wiedzieliśmy, dzisiaj wiemy trochę więcej, chociaż też nie wszystko, dzięki, między innymi dzięki dokumentacji, jaka się zachowała w Instytucie Pamięci Narodowej, a konkretnie notatkom z rozmów Jacka Kuronia z pułkownikiem Służby Bezpieczeństwa Janem Lesiakiem. Jacek Kuroń za pośrednictwem pułkownika Lesiaka przekazuje ówczesnej władzy, czyli wywiadowi wojskowemu, ofertę polityczną, która brzmi następująco. Jeżeli władza dyskretnie pomoże nam w wyeliminowaniu ekstremy z podziemnych struktur, to my w rewanżu udzielimy władzy gwarancji zachowania pozycji społecznej w nowych warunkach ustrojowych i gwarancji zachowania tego, co sobie teraz kradnie, żeby tam nie wiem, co się nie działo. Gdyby Jacek Kuroń taką propozycję złożył pułkownikowi Lesiakowi w osiemdziesiątym drugim albo w osiemdziesiątym trzecim roku, to pułkownik Lesiak, jak byłby w dobrym humorze, mógłby go zapytać najwyżej: panie Jacku, od kiedy pan ma te objawy, <laughs> prawda? Ale w osiemdziesiątym szóstym roku to już była oferta poważna. Po spotkaniu w Reykjaviku to już była oferta poważna i najlepszym tego dowodem, potwierdzeniem jest to, że została przyjęta za podstawę umowy Okrągłego Stołu. Oto musimy w tej sytuacji rozszyfrować kwestie terminologiczne. Co to byli ci my, w imieniu których przemawiał Jacek Kuroń? Co to była ta ekstrema, którą trzeba było wyeliminować ze struktur podziemnych? No i dlaczego trzeba było to zrobić? Nie jest żadną tajemnicą, że my, w imieniu których przemawiał Jacek Kuroń, to była lewica laicka. Jacek Kuroń był wybitnym przedstawicielem lewicy laickiej. Ten termin lewica laicka pojawia się pod koniec lat siedemdziesiątych w takiej książce Adama Michnika Kościół, Lewica, Dialog. On tam używa tego określenia lewica laicka na, y, jako nazwy pewnej formacji politycznej. Co to była lewica laicka? Ano to byli dawni stalinowcy, którzy w różnych okresach i z różnych powodów, również rasowych, pokłócili się z partią, a nawet wystąpili przeciwko niej, tworząc jeden z dwóch nurtów opozycji demokratycznej w Polsce. Jeden z dwóch, bo drugim nurtem to była właśnie ekstrema. To byli ludzie i środowiska, którzy w swojej działalności nawiązywali do niepodległościowych tradycji drugiej Rzeczypospolitej, do tradycji Armii Krajowej i w związku z tym między lewicą laicką i ekstremą panowało duże napięcie i brak zaufania, dlatego że ekstrema doskonale pamiętała, jak w latach czterdziestych i pięćdziesiątych lewica laicka ją mordowała i prześladowała na wszystkie możliwe sposoby. W związku z tym o żadnym zaufaniu nie mogło być mowy. I to był jeden z powodów, taki oczywisty powód, dla którego lewica laicka chciała przy pomocy wywiadu wojskowego wymiksować ekstremę z tych podziemnych struktur. Drugi powód, bo to nie był powód jedyny. Drugi powód można wydestylować z publicystyki politycznej Adama Michnika z lat osiemdziesiątych. Adam Michnik nigdy nie napisał tego w takiej formie, jak ja za chwilę podam, bo ja już Państwu podaję gotowy destylat z tej rozwlekłej publicystyki. Otóż Michnik przedstawia pewien sposób rozumowania. Walczymy z komuną. Dlaczego? No, dlatego, że komunizm jest zły. A dlaczego właściwie komunizm jest zły? A dlatego, że komunizm tłumi każdą formę spontanicznej ludzkiej aktywności. To prawda, rzeczywiście komunizm taki jest. Ale skoro tak, to komunizm nie jest zły absolutnie. Dlatego, że on wprawdzie tłumi te szlachetne formy spontanicznej ludzkiej aktywności, no i to jest bardzo źle, ale ponieważ tłumi wszystkie, to tłumi również te nikczemne. A według lewicy laickiej w mrocznych zakamarkach duszy narodu polskiego drzemią straszliwe demony ksenofobii i antysemityzmu. I dopóki komuna tłumi te demony, tłumi wszystko, to tłumi również te demony, które tam nie mogą się wydobyć na powierzchnię. No ale przecież my z komuną walczymy, ba, lada dzień wygramy i co wtedy? No wtedy <laughs> sprawa jasna, nikt już niczego tłumił nie będzie. Ale to by oznaczało, że demony wyjdą na powierzchnię, do czego w żadnym wypadku dopuścić nie wolno. No łatwo powiedzieć, dopuścić nie wolno, ale jak to zrobić? Ano, jak nie wiadomo, jak to zrobić, to trzeba zapytać tych, co tłumili, przecież oni wiedzą, jak to się robi. I tak się narodziła idea rozmów Okrągłego Stołu. I wreszcie trzeci powód.
Wywiad wojskowy. No, wywiad wojskowy wprawdzie miał tam różne żale do lewicy laickiej, że się zbisurmaniła. Ale jak to wywiad? Coś tam musiał wiedzieć, więc wiedział doskonale, że chociaż się lewica laicka zbisurmaniła, to jednak serce ma prawidłowo po lewej stronie. A ekstrema co? A ekstrema to ani po lewej, ani po prawej serca nie ma. W ogóle serca nie ma. No to co z nimi załatwiać, jak oni serca nie mają, prawda? Z nimi się nic załatwić nie da. Jedyne wyjście to trzeba ich jakoś wymiksować. No, za Stalina to by ich wszystkich zastrzelili, a <laughs> nie te czasy, no trzeba było trochę łagodniej, ale wymiksować można. I to był drugi nurt, ta selekcja kadrowa w strukturach podziemnych, której celem było przygotowanie odpowiedniej reprezentacji społecznej, z którą wywiad wojskowy mógłby się podzielić władzą. Udało się w stu procentach. I jeden, i drugi. I uwłaszczenie nomenklatury się udało, i to się udało. Pamiętacie Państwo, że pierwsza Solidarność w osiemdziesiątym roku jak powstawała? Od dołu do góry. A ta druga reaktywowana jak? Odwrotnie, od góry do dołu. Wszystko już było pod kontrolą, łącznie z naszym kukuńkiem, z panem Lechem Wałęsą. On zresztą do dzisiaj jest pod kontrolą, więc to nic tam, o tak cały czas. I to były te systemowe nurty przygotowań do transformacji ustrojowej, które wynikały, jak Państwo zauważyliście z pewnością, z decyzji podjętych na najwyższej półce polityki światowej. Jaka, jako reakcja na te decyzje. Ale to nie były, nie były, nie były jedyne przygotowania, bo oprócz tych systemowych przygotowań do transformacji ustrojowej pojawił się trzeci nurt przygotowań prywatnych, którego skutki odczuwamy do dnia dzisiejszego i będziemy odczuwali jeszcze długo. Bezpieczniacy to są ludzie zdemoralizowani, ale inteligentni, spostrzegawczy i sprytni. I kiedy po spotkaniu w Reykjaviku okazało się, a oni takie rzeczy wiedzieli najpierw, że prędzej czy później Imperium Sowieckie się ze środkowej Europy wycofa, to każdy z tych bezpieczniaków, tak przypuszczam, postawił sobie samemu pytanie, Sowieci się wycofują, a ja co? Co ze mną będzie? Jaką ja mam polisę ubezpieczeniową na wypadek, kiedy Sowietów już nie będzie, a czyjś nieubłagany palec wskaże na mnie i powie, to on wszystkiemu winien, na powrót łajdaka. Kto mnie wtedy obroni? Kto za mną stanie? A ponieważ są ludźmi inteligentnymi, spostrzegawczymi i sprytnymi, to bardzo szybko się domyślili, że jak Sowieci się wycofają, to nastąpi odwrócenie sojuszy. No to po co czekać na odwrócenie sojuszy? To już teraz trzeba się przewerbować na służbę do naszego przyszłego sojusznika i on jako swojemu agentowi nie da mi zrobić krzywdy, on mnie obroni, roztoczy nade mną parasol ochronny. No i tak się stało. Żeby nie być gołosłownym, to przytoczę przykład takiej metamorfozy. Pan Edward Mazur, który jeszcze do niedawna, no ze trzy lata temu, był podejrzewany o sprawstwo kierownicze y, zabójstwa generała Papały, mimo że do łódzkiej prokuratury zgłaszali się złodzieje samochodów i tam jeden przez drugiego się przyznawali, że to oni tego Papałę zamordowali, aż prokurator musiał ich mitygować. No panowie, nie wszyscy naraz, tu po, po kolei mi się przyznawać, porządek musi być tu. <laughs> To pan Mazur był trzymany tam w rezerwie jako ten podejrzany o sprawstwo kierownicze. No teraz już nie jest, został oczyszczony ze wszystkich podejrzeń, jakby się wykąpał w hyzopie, ale na wszelki wypadek do Polski nie przyjeżdża, bo to na tym, jak mówi poeta, na tym świecie pełnym złości nigdy nie dość jest przezorności, <laughs> prawda? Zwłaszcza jak takie rządy są niedemokratyczne, faszystowskie, to lepiej nie ryzykować. No i cóż pan Mazur? Otóż on za komuny był funkcjonariuszem kontrrazwiedki wojskowej. Ale w osiemdziesiątym siódmym roku, a więc rok po spotkaniu w Reykjaviku, jednym susem przeskoczył do F B I. Co wyszło, znaczy prawie, że wyszło na jaw na rozprawie ekstradycyjnej w Chicago, bo Polska wystąpiła jego wydanie. No i Państwo wiecie, sądy w Ameryce są tak samo niezawisłe jak i u nas. No i przed niezawisłym sądem amerykańskim ważyły się losy pana Mazura, w związku z czym jego adwokat złożył wniosek o przesłuchanie agenta F B I, tego, który go zwerbował.
Ale prokurator gwałtownie zaoponował przeciwko temu wnioskowi, bo to tajemnica państwowa została ujawniona i sędzia się przychylił do tego. No jak? Nie można takich rzeczy tutaj chlapać. I w końcu tam nie przesłuchano tego agenta, no ale z samego wniosku <laughs> można było wydedukować, o co tu chodzi. W końcu od, sąd odmówił ekstradycji pana Mazura, motywując to tym, że wniosek ekstradycyjny był nieprawidłowo sporządzony. Był prawidłowo, tylko wymogi niezawisłości sędziowskiej i tak dalej. To i tu, i tam takie same, w związku z tym nie można, trzeba wymyślić jakieś takie inne tam motywy. Cóż, i pytanie takie, czy pan Mazur był wyjątkiem, czy raczej przypadkiem typowym? Otóż moim zdaniem był przypadkiem typowym. Nie w tym sensie, że wszyscy przeskoczyli do F B I, no nie, tak nie było. Jedni do amerykańskich służb, inni do niemieckiej B N D, inni do izraelskiego Mossadu, inni jeszcze zostali przy G R U, bo nie zmienia się koni podczas przeprawy. W rezultacie, w rezultacie, według mojej ulubionej teorii spiskowej, Polską rotacyjnie, bo nie jednocześnie oczywiście, rotacyjnie rządzą trzy stronnictwa. Przy pomocy posługując się swoimi politycznymi ekspozyturami. Trzy stronnictwa. Stronnictwo ruskie, stronnictwo pruskie i amerykańsko-żydowskie. Proszę Państwa, między innymi dlatego, że te zależności reprodukują się w kolejnych pokoleniach ubeckich dynastii. Te zale-, one nie ustają z przejściem na emeryturę tam seniora, tylko się reprodukują. Mamy bowiem w Polsce do czynienia z coraz bardziej się manifestującym zjawiskiem, które się nazywa dziedziczenie pozycji społecznej. Dzieci aktorów zostają aktorami, dzieci piosenkarzy piosenkarzami, nawet jak mają tylko pierwszy stopień muzykalności, to znaczy rozróżniają, kiedy grają, a kiedy nie. To, to, to wystarczy, żeby zostali piosenkarzami. No, a dzieci konfidentów zostają konfidentami. To taki sam zawód, jak i każdy inny, więc to jasne. I dlatego się te zależności reprodukują w kolejnych pokoleniach i to trwa. I to trwa.